Jest majówka, więc trzeba było coś zrobić, ruszyć się z domu.
Majówka, jak, jak widać, musimy spędzić ją w Polsce, więc chcemy odkrywać okolice i skorzystać z atrakcji, które oferuje nam tutaj Śląsk.
Mój tata oraz brat są pasjonatami kolejnictwa, więc to był świetny pomysł, żeby spędzić wspólnie majówkę. No, pogoda trochę nie sprzyja, ale damy radę.
Od czerwca planujemy uruchomić przejazdy już na całej trasie do Miasteczka Śląskiego. Dzisiaj, jak Państwo widzą, pomimo niesprzyjającej aury, frekwencja sto procent. Następny pociąg też jest również objęty całkowitą rezerwacją miejsc, także jesteśmy zadowoleni, że, że ludzie nas tak odwiedzili w dniu dzisiejszym.